Cześć, z tej strony Bartek z Akademii Dobrych Instalacji. Dzisiaj zrobiłem coś, co bardzo rzadko robię świadomie, a mianowicie kupiłem chińskie webasto. Jest ono obrandowane marką Marpol, czyli jest to dystrybutor polski. Ma ono osiem kilowatów mocy, jest zasilane na olej opałowy, na, przepraszam, jest zasilane na olej napędowy i zamontowałem je wstępnie w moim garażu, gdzie garaż jest wielkości trzydziestu metrów kwadratowych. Dzisiaj przetestuję, jak szybko potrafi nagrzać taki garaż. Garaż, można powiedzieć, że nie jest właściwie izolowany, bo ma izolowany tylko sufit styropianem od wewnątrz. Jest to stary garaż, zewnętrzne ściany są więc nieizolowane na tą chwilę, ani podłoga też nie jest izolowana, więc zobaczymy, jak to sobie poradzi. Dzisiaj test zrobię samego Webasta, w jakim czasie nagrzeje ten garaż. Obecnie temperatura w garażu to jest pięć stopni. Temperaturę będę badał za pomocą takiego czujnika temperatury i wilgotności z Bleboxa. Czujnik ten jest umiejscowiony w jednym końcu garażu, natomiast samo webasto stoi w drugim końcu przy drzwiach. Co do samego Webasta, to zamówiłem już dodatkową rurę wylotową, ponieważ ona jest bardzo krótka, ma około pięćdziesiąt centymetrów i tylko udało mi się ją włożyć w ścianę, więc nie jest to prawidłowo zainstalowane. Nie ma też zainstalowanego dalej wydechu oraz rura, która zasysa powietrze, jest tutaj w środku, tak na tą chwilę, ale też będzie na zewnątrz zainstalowana. Już Wam tu pokazuję, też jest otwór wywiercony po skosie i też zamówiłem taką rurę. Przyszły już do mnie rury, które wcze-, zamówiłem od razu, jednak zamówiłem rozmiar rury F I dwadzieścia dwa, jednak się okazało niestety, że jest to za mały rozmiar i zamówiłem od razu F I dwadzieścia cztery, bodajże F I dwadzieścia pięć, bo te przekroje rur do wydechu, do wylotu spalin, jak do zasilania powietrza zasy-, zasysającego są różne. W komplecie jest jeszcze taki kawałeczek rury, którą możecie sobie zainstalować. Ewentualnie bez tej rury można za-, zainstalować taką tutaj krateczkę. I tak naprawdę to wszystko. W komplecie jeszcze jest pilot, który trzeba zaprogramować sobie. Na razie go jeszcze nie używałem. No i tu mamy sterownik.
Przed pierwszym uruchomieniem należy wejść w ustawienia i w ustawienia, wejść w ustawienia i uruchomić ręcznie tryb pompki na dziesięć sekund, aby pierwsze uruchomienie po prostu, aby ta pompka mogła zasać paliwo i to webasto mogło się uruchomić. Jeżeli już było webasto uruchomione wcześniej, a było, no to teraz wystarczy tylko wcisnąć przycisk włącz, przytrzymujemy i webasto powoli się rozkręca. Będzie po chwili, po około dwóch, trzech minutach bodajże zaczyna, zaczynało podawać paliwo i powoli będzie zaczynało grzać. Teraz już powinniście słyszeć, pompka zaczyna podawać paliwo i webasto powoli zacznie grzać. Jeżeli chodzi o samą pracę webasta, to co mogę powiedzieć, to ta praca jest, o, się już rozkręca, odpa-, odpalił się palnik. Jak dla mnie jest dość głośno, nawet bardzo głośno. Można to troszeczkę wytłumić w ten sposób, że na rurze wydo-, wydechowej, y, dajemy rurę z tłumikiem. Taki tłumik jak, jak robimy? No mniej więcej polega to na tym, że zakładamy rurę. Tą rurę na pewnym odcinku, oczywiście to najlepiej czym dłuższy odcinek, tym, tym lepszy. Taką rurę owijamy wełną, yy, wełną mineralną i na tą wełnę nakładamy kolejną rurę. I w ten sposób powstaje tłumik. Mam taki tłumik zrobiony w swoim kamperze, który wykonałem. No i wtedy głośność tego webasta jest no, przynajmniej pięć sześć razy cichsza. Jeszcze swoje webasto w kamperze mam zainstalowane na zewnątrz, a wewnątrz mam tylko same, samą rurę nawiewową, więc to jest bardzo cicho. Teraz jak słyszycie, mam nadzieję, zobaczcie, gdy się rozkręca. Paliwo jest podawane dosyć często na początek, potem wolniej, ale ta praca jest jak dla mnie bardzo, bardzo głośna. Ok, wrócę do Was za chwilę, po jakimś czasie. Zobaczymy, jak ta temperatura będzie rosła. Jest godzina siedemnasta siedemnaście, no i temperatura, jaką wskazuje kocioł, to więc ponad jeden stopień poszło już do góry w ciągu pół godzinki, troszeczkę dłużej, no pół godziny właściwie, więc myślę, że nie jest najgorzej. Zobaczymy, jak będzie dalej. Piec pracuje pełną mocą cały czas, bo ustawiłem kocioł, aby dążył do zadanej temperatury. Jak na razie już temperatura jest taka troszeczkę lepsza, mimo że to jest tylko po, troszeczkę powyżej jednego stopnia się podniosła ta temperatura, ale już w powietrzu czuć taki lekko, lekko przyjemna, przyjemną temperaturę. No, zobaczymy, jak będzie dalej. Minęła godzina od uruchomienia tego webasta i temperatura teraz, jaką pokazuje, to Więc czy to jest dobrze, czy źle, po godzinie czasu nie wiem, zobaczymy. Porównując to do ogrzewania na, takiego nadmuchowego elektrycznego. Zrobię następnym razem, znaczy jeszcze w tym filmie, test w porównaniu do nagrzewnicy elektrycznej. Chyba tam ma ona moc dwa tysiące dwieście watów i zobaczymy, jak taka nagrzewnica będzie nagrzewała szybko w porównaniu do tego Webasta. Słuchajcie, wróciłem do garażu po dwóch godzinach od uruchomienia Webasta. No i temperatura teraz wskazuje dziesięć przecinek osiem stopnia, więc czy to jest dobrze, czy nie, jak się wchodzi do garażu, od razu widać, że jest już o wiele przyjemniej. Niemniej jednak Webasto pracuje cały czas na pełnej mocy, no dopóki nie osiągnie temperatury zadanej, tam jest dwadzieścia trzy stopnie. Teraz jeszcze sprawdzę, jaka jest bezpośrednio temperatura tutaj na wylocie. Biorę miernik i zaraz będziemy sprawdzali. Mam tu miernik Sonela, więc to jest porządny sprzęcior. Podłączam sondę temperatury, przestawiam na temperaturę. No i zobaczcie, teraz mam to w ręku. O, temperatura szybko spada. No ale w tym miejscu mi pokazuje siedemnaście, szesnaście stopni. Poczekam chwilę, niech się ustabilizuje. No jestem w tym momencie w połowie, y, garażu, więc zobaczmy, jak podejdę tutaj bliżej, gdzie jest ten czujnik zamontowany. O, tu leży czujnik Bleboxa. No i na czujniku temperatura, czujnik temperatury Bleboxa pokazuje mi dziesięć i osiem pokazywał. Powiedzmy, że jedenaście. No, poczekamy chwilę. Ta temperatura dosyć szybko się stabilizuje na tym mierniku Sonela. dwanaście i pół, dwanaście i trzy, dwanaście i cztery. Czyli widzicie, czyli tak naprawdę temperatura według miernika Sonela jest, no nie, jeszcze op-, opada, nie, no jest, trzyma się, dwanaście i trzy, dwanaście i cztery. Coś może jeszcze spadnie, poczekamy chwilę, nie. To jest około dwunastu stopni. Zobaczmy teraz, ile pokaże nam termometr na wylocie tutaj. I przystawiam sondę do wylotu.
sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt stopni. Przy takim ułożeniu sondy termometr pokazuje mi właśnie te sto, o, prawie sto siedemdziesiąt. W instrukcji z kolei mamy napisane tylko, że temperatura powietrza wylotowego przekracza, przekracza sto stopni, żeby nie zbliżać dłoni do tego wylotu powietrza, więc no wszystko się zgadza. Co prawda ten wylot to powietrze ma aż sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt stopni, więc dla nas jak najbardziej fajnie, bo powinno to dobrze grzać. To zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Zobaczę też, ile spala na godzinę przy tym maksymalnym, y, ustawieniu i też Wam dam znać. To na razie tyle. Wrócę jeszcze z filmikiem, jak jutro pomieszczenie znowu się ochłodzi do podobnej temperatury, mam nadzieję, i podłączę ogrzewanie elektryczne, taki grzejnik, nie grzejnik elektryczny, a yy, jak to się nazywa? No taką, taką farelkę nowoczesną. I wtedy podłączę i zobaczymy, jak ta temperatura będzie szybko rosła w stosunku do tego webasto. To na razie i widzimy się w następnym cięciu już jutro. Z mojego punktu widzenia. No i wróciłem do garażu na następny dzień. Jest teraz temperatura cztery i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. No i tym razem podłączę taką nagrzewnicę elektryczną. Ma ona moc trzy tysiące trzysta watów. Zasilana jest napięciem dwieście trzydzieści voltów. Jest to nagrzewnica gdzieś kupiona w markecie, nie pamiętam gdzie. No i zobaczymy, jak ona szybko będzie nagrzewała w porównaniu do Webasta. Odpalam ją, no i będę sprawdzał, jak temperatura co godzinę rośnie w stosunku do, do Webasta. Żeby test był uczciwy, nagrzewnicę umieściłem w tym samym miejscu, gdzie stoi Webasto obecnie. No a czujnik temperatury jest po przekątnej, dokładnie w drugim końcu garażu. Przypominam, garaż ma powierzchnię trzydzieści metrów kwadratowych, wysokość około trzech metrów. Potem jeszcze dokładnie zmierzę i Wam podam. Tak jak poprzednio sprawdzę jeszcze, jaka jest temperatura na wylocie. No tu temperatura na wylocie ma, jak widzicie, niecałe dziewięćdziesiąt stopni, osiemdziesiąt sześć, czyli jest prawie o połowę mniejsza w stosunku do Webasto. No, zobaczymy, czy też o połowę wolniej będzie się to nagrzewało pomieszczenie. Jak wypadła nagrzewnica w stosunku do Webasto, Wam to teraz podpowiem. Mam tutaj taką ściągę. No i już nie patrząc, jakie, jak te temperatury rosły, wynika z tego, że Webasto w tym samym czasie mniej więcej, y, podniosło temperaturę o pięć i sześć dziesiątych stopnia, natomiast jeżeli chodzi o nagrzewnicę, ta temperatura wzrosła o cztery i trzy dziesiąte stopnia, więc o ponad stopień mniej, o jeden i trzy dziesiąte stopnia nastąpiło to wolniej. Niemniej jednak, gdy załączyłem nagrzewnicę, tą elektryczną, no to troszeczkę było chłodniej, więc może też to ma jakiś wpływ. No ale uznajmy jeden punkt bardziej na, dla Webasta tego chińskiego pod względem prędkości nagrywania, szybkości nagrzewania. Jeżeli chodzi natomiast o koszt eksploatacji, no to tu troszeczkę się zdziwiłem. Webasto zużywa pięćdziesiąt pięć mililitrów, zero przecinek pięć dziesiątych litra z kawałeczkiem na jedną godzinę. Założyłem, że koszt ropy to jest sześć złotych trzydzieści groszy, no i wychodzi nam, że godzina kosztuje trzy złote czterdzieści siedem groszy. Do tego niestety, e, musimy jeszcze dołożyć koszt, e, prądu. Sprawdziłem miernikiem, jaki jest pobór prądu, no i wychodzi, że Webasto jak już się rozkręci, jak już te grzałki przestają działać, mam na myśli nie grzałki, a świece żarowe przestaną działać, no to Webasto pobiera około pięćset watów energii, zero przecinek pół kilowata. Przyjmuję tutaj jeden kilowat, że kosztuje energii jed-, jedną złotóweczkę, czyli musimy do-, dołożyć tego jeszcze pięćdziesiąt groszy, więc w zaokrągleniu nam wychodzi, że koszt używania Webasto to jest cztery złote. Nagrzewnica, jak widzieliście, miała oznaczenie trzy tysiące trzysta watów. E, sprawdziłem, ile ona w rzeczywistości pobiera, no i dokładnie ona pobiera dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt, no czyli w zaokrągleniu trzy tysiące watów, przyjmując, e, koszt wartości jednego kilowata jedna złotówka, czyli wychodzi nam trzy złote na godzinę. Hmm. Czyli wynika z tego, że ogrzewanie elektryczne w tym momencie wychodzi taniej od tego Webasto. Niemniej jednak Webasto troszeczkę szybciej nagrzewa. Potem na pewno, gdy już będzie trzeba podtrzymać tylko, no to to Webasto też będzie wolniej chodziło, mniej tej energii brało, mniej spalało. Niemniej jednak nagrzewnica już też osiąg-, osiągnęłaby zadaną temperaturę, to tam też ona się może włączać, wyłączać samoczynnie. Możemy zmniejszyć, y, pobór prądu, y, mniej więcej o połowę, więc też to miałoby znaczenie. No, trzeba by sprawdzić po prostu na dłuższym okresie użytkowania, na krótkim okresie, czyli tu na paru godzinach. Jeżeli by to Wam byście chcieli używać, to tylko sporadycznie, weekendowo, no to moim zdaniem chyba w to Webasto nie ma jednak co się bawić, ponieważ mm, koszt zakupu Webasta jest dużo większy. Po drugie, trzeba m-, mieć gdzie to odprowadzić spaliny, y, wywiercić też mm, otwór na przewód zasilający, jeżeli chodzi o dostęp powietrza z zewnątrz, więc jest więcej kłopotu z samym podłączeniem. Dodatkowo te rurki, które są w komplecie, one są bardzo krótkie i przynajmniej w moim wypadku musiałem dokupić kolejne rurki, gdzie był to koszt znowu około stu złotych. Więc sumując wszystkie koszty do kupy, moim zdaniem, jeżeli chcemy używać tylko nagrzewnicę sporadycznie, no to na pewno, jeżeli chcemy, moim zdaniem, jeżeli chcemy dogrzewać garaż sporadycznie, to nie ma sensu bawić się z tą nagrzewnicą, poza tym ona dużo głośniej chodzi. Lepiej jednak jest kupić po prostu dobry grzejnik, taki jak ten, trzy tysiące czy trzy tysiące sześćset watów. Można pod niego podłączyć jakąś pastylkę, na przykład Bleboxa, żeby sobie zdalnie załączać i wyłączać. Można też termostat podłączyć w bardzo łatwy sposób. Przy webasto już tu jest troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa. I co? No i to tyle, więc też zostawiam Wam temat do dalszego rozważenia. Napiszcie, może Wy macie jakieś doświadczenia, jeżeli chodzi o użytkowanie. Ktoś może z Was sprawdzał bardziej to jeszcze dokładnie, jak to u niego wychodzi. U mnie no wyszło tak, jak wyszło. To dzięki, to tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo proszę, tam kliknijcie łapkę w górę i ten dzwoneczek. To pozwoli mi na po prostu lepszy rozwój tego kanału. Dzięki, na razie, cześć!